Witam Państwa na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak PGG, czyli sklep internetowy sprzedaży węgla, dyma Polaków. Pamiętacie, jak to było? Towar dodany do koszyka. W tym momencie zawieszało system, wywalało. Po interwencji Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta pojawił się taki napis, że towar dodany do koszyka, możecie dokonać transakcji zakupu do godziny 23. Od tego momentu, to już jest, bo sprzedaż mamy co tydzień, wtorki i czwartki, od tego momentu nie idzie dodać towaru do koszyka. Tak jak tutaj widzicie, dodaj produkt, koszyk, dodaj produkt, czyli w tak dniu dzisiejszym 16:12, pełny asortyment w sklepie, dodajesz produkt do koszyka, zawiesza cię, wywala cię ze systemu i na tym się kończy zabawa. I tak to już jest od momentu, jak pojawił się napis, że towar dodany do koszyka, można dokonać zakupu transakcji i od godziny 16:12 robisz odśwież, OK i nie odświeżysz tej strony. Cały czas przekroczona liczba jednoczesnych połączeń do witryny. Ciekawe, jakich połączeń przekroczona, jak już jest godzina 22:20. Sprzedaż ma być do 23. Była próba dodania towaru do koszyka, bo towar był dostępny. I tak oto PGG dyma Polaków na sprzedaży węgla. To, że podawają, że tyle ton sprzedali. Kto to sprawdzi? Mogą podać, jakie tam im pasują liczby. Nikt tego nie sprawdzi i nie zweryfikuje, ile ton w rzeczywistości została sprzedana. Także pozdrawiam, próbujcie, bawcie się i może komuś się wcześniej czy później uda. Jak stwierdziłem od kilku tygodni, asortyment po zalogowaniu jest w sklepie, robisz dodaj do koszyka i w tym momencie jesteś zawieszony i nie wiadomo, czy towar jest dodany do koszyka, nie jest dodany. Dalszy etap odświeżenia strony pomimo prób od godziny 16 do godziny już 22:21 jest niemożliwy. Także pozdrawiam, tak PGG dyma Polaków, także dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.